Dlaczego? Dlaczego?
No właśnie, dlaczego testy zasilaczy oglądają się tak kiepsko? Przecież jakby nie patrzył, jest to najważniejszy element komputera. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na test zasilacza be quiet Pure Power 13M o mocy 1200 W. Ta seria nie jest żadną nowością, bo premiera miała miejsce około rok temu, ale maksymalna dostępna wtedy moc to 1000 W, a teraz be quiet wypuścił 1200 i nie są to jedyne zmiany, znaczy to nie chodzi o to tylko, że mamy większą moc zasilacza, ale też troszeczkę zaszło zmian w samym wnętrzu, o nich będę mówił w dalszej części tego filmu. Dobra, co do zasilacza, tutaj mamy certyfikat 80 plus Gold, czyli jeszcze ta stara certyfikacja, ale też jest certyfikat Cybenetics, również Gold. Zasilacz w standardzie ATX 3.1 i ze wsparciem dla PCI Express 5.1. Jednostka dość kompaktowa, bo mierzy zaledwie 16 cm, także do większości obudów Wam się zmieści. No i nie jest to dużo jak na 1200 W. Po jednej stronie mamy tłoczone logo be quiet, po drugiej tabliczkę znamionową. Szkoda, że nie jest ona na górze zasilacza, no bo akurat znajduje się ona po tej stronie, gdzie na przykład gdybyście montowali ten zasilacz w obudowie, która ma na niego wycięcie, no to będzie ona widoczna. Jednostka w pełni modularna, wszystkie wejścia macie ładnie opisane. Wnętrze zasilacza chłodzi 120 mm wentylator Pure Wings z łożyskiem Rifle. Maksymalna prędkość obrotowa to 2000 na minutę. Co do przewodów, pierwszy z nich 24-pinowy zasilający płytę główną w oplocie o długości 550 mm, grubość przewodów to 16 AWG. Dwa przewody EPS, jeden 8-pinowy, jeden 4+4. Obydwa mają długość 600 mm, również 16 AWG. Dwa przewody PCI Express 6 plus 2 pin na jednym złączu, natomiast jest to złącze 12-pinowe, także można powiedzieć, że mamy tutaj dwa osobne przewody 6 plus 2 pin. Kolejne dwa złącza PCI Express 6 plus 2 pin o długości 650 mm, 16 AWG, z tym, że tutaj mamy te dwa złącza na jednym przewodzie niestety. Kolejny PCI Express to 12 V 2x6, długość 600 mm, 16 AWG. Jest to przewód 600 W. Dalej peryferia. Pierwsze z nich to cztery końcówki SATA, wszystkie kątowe. Szkoda, że nie mamy żadnej prostej. Długość 950 mm. I kolejny przewód SATA plus Molex, czyli 2 SATA 2 razy Molex, także o długości 950 mm. No i tu grubość przewodów to 18 AWG. No i dodam jeszcze, że na zasilacz producent udziela 10-letniej gwarancji. Tyle wydaje mi się z ważniejszych rzeczy. Gdybyście oczywiście mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. A teraz zapraszam Was już na krótką prezentację wnętrza zasilacza, a później wyniki testów. OM, jaki wykorzystał be quiet, to znany Wam pewnie dobrze CWT i mamy tutaj topologię półmostka z LLC. Zaraz na wejściu jest pierwsza faza filtrowania, która składa się m.in. z 6 kondensatorów typu Y, 2 typu X, 2 cewek i warystora, który pełni funkcję zabezpieczenia przeciwprzepięciowego. Dalej mamy radiatory mostków prostowniczych, jak i sekcji aktywnego PFC.
A nad nimi widzimy główny kondensator Tipo o pojemności 1100 mikrofaradów, mogący pracować w temperaturze do 85 stopni Celsjusza. Obok głównego transformatora mamy sekcję prostowania linii 12 V, która posiada niewielki radiator, a obok niej kondensatory zarówno elektrolityczne, jak i polimerowe marki Tipo. Te na szczęście mogą pracować w temperaturze do 105 stopni Celsjusza. No i na osobnej płytce znajdziemy przetwornicę DC-DC. Przechodzimy do testów. Na pierwszy ogień regulacja napięć, a ta wypada rewelacyjnie, mianowicie na linii 12 V wyniosła ona 0,73%, jeszcze lepiej, bo zaledwie 0,14% na linii 5 V i 0,18% na linii 3,3 V, a ta, przypomnę, jest zazwyczaj najcięższa do wyregulowania. Tętnienia napięć te, przypomnę, świadczą o ich jakości również bez większych uwag, jedynie na linii 5 V pod pełnym obciążeniem mogły być troszeczkę niższe. Tak czy inaczej nie ma się czego zbytnio czepiać. Bez zająknięcia zasilacz radzi sobie z testami crossload zarówno na linii 12 V, jak i 3,3 5 V. To oczywiście zasługa przetwornicy DC-DC. No i przypomnę, że drugi scenariusz nie będzie nigdy miał miejsca w normalnym użytkowaniu komputera. Średnia sprawność zasilacza ze wszystkich obciążeń to 91,77% i co istotne, sprawność powyżej 92% utrzymywała się w zakresie obciążeń od 20 do 70. Grubo ponad normę wypadła także sprawność na linii 5 VSB, gdzie norma zakłada 75%. No i w końcu Power Factor, który wyniósł 0,95 przy normie zakładającej 0,93. To wszystko sprawia, że Pure Power 13M 1200 załapał się na certyfikat Cybenetics Platinum, czyli widełki wyżej, jak podaje producent. Wspomnieć trzeba także o sprawności przy niskich obciążeniach. I tak przy 50 W wyniosła ona 82% i przy 80 W ponad 86%, co uważam za bardzo dobry wynik, zwłaszcza biorąc pod uwagę nominalną moc tego zasilacza. Co do obrotów wentylatora, to do 50% obciążenia, czyli okolic 600 W zasilacz pracował w trybie pasywnym. Wentylator załączył się dopiero do obciążenia 60%, czyli okolic 720 W, gdzie jego obroty wyniosły wtedy 870 na minutę i przy maksymalnym obciążeniu podskoczyły do 1650. A jak to się przełożyło na kulturę pracy? Mianowicie zasilacz do obciążenia 80%, czyli okolic 960 W będzie mega cichy, ale i nawet przy obciążeniu 90% nie da się we znaki. Głośno będzie dopiero przy obciążeniu 100%. A jaki to miało wpływ na temperaturę elektroniki? Mianowicie w najcieplejszym miejscu kamera termowizyjna odnotowała okolice 52 stopnie Celsjusza, czyli nie ma powodów do niepokoju. Ok, czas na kilka słów podsumowania. Jak widzieliście, zasilacz ma wręcz rewelacyjną regulację napięć na wszystkich liniach. Odchyły są wręcz marginalne i te napięcia też, co ważne, są czyste. O tym świadczą tętnienia napięć. Być może można troszeczkę się doczepić do tej linii 5V, gdzie na maksymalnym obciążeniu przekroczyło to 20 mV, aczkolwiek raz, że norma to 50 mV, czyli jesteśmy grubo poniżej kreski, a dwa, że na 100% tak czy inaczej zasilacza raczej nikt obciążał nie będzie.
Kolejna rzecz to wysoka sprawność. Według norm Cybenetics jest to platyna i ta sprawność powyżej 92% utrzymuje się od 20 do aż 70% obciążenia. Oczywiście na samą sprawność mają jeszcze wpływ inne czynniki jak power factor, czy też powiedzmy sprawność na linii 5 VSB, ale tutaj też jesteśmy grubo powyżej zakładanych norm. Plus za półpasywność, także do 50% obciążenia wentylator w ogóle się nie będzie załączał i do 80% będzie mega cicho. Nawet cicho będzie przy 90% obciążenia, głośno dopiero robi się przy stówce. No ale powtórzę się, na 100% zasilacza nikt tak czy inaczej obciążał nie będzie. Plusik też przyznam za grubość przewodów, bo rzadko się zdarza, żeby na przykład producenci dawali w przypadku 24-pinówki czy też 8 pin EPS 16 AWG. Zazwyczaj są to przewody 18 AWG, także na tym Be Quiet tutaj nie szczędził. No i też plus za 10-letnią gwarancję producenta. Co do minusów, to szkoda, że ten główny kondensator Tipo pracować może w temperaturze do 85 stopni Celsjusza. Natomiast na szczęście Be Quiet nie szczędził na tych kondensatorach na stronie wtórnej. Te pracować mogą do 105 stopni, no i dobrze, ponieważ one mają dużo więcej do zrobienia. Kolejna rzecz, być może pierdoła, ale jednak o niej wspomnę, mianowicie wszystkie końcówki SATA są kątowe, nie ma żadnej prostej. Dla mnie błąd, bo choćby przy zasilaniu jakiegoś kontrolera wentylatorów w obudowie, prosta sprawdziłaby się o wiele lepiej, także co najmniej jedna powinna tutaj się według mnie znaleźć. No i jeszcze jedna rzecz też być może nie jakoś super istotna, ale fajnie by było, gdyby był przełącznik do włączania czy też wyłączania półpasywności w tym zasilaczu. Ale to już takie czepianie się moim zdaniem na siłę. Co do różnic pomiędzy tym Pure Power 13M a tymi zasilaczami, które miały premierę rok temu, poza oczywiście samą mocą, to tak. Tutaj mamy OM CWT, tam był OM FSP. Moim zdaniem obydwa OM są dobre, aczkolwiek w moim mniemaniu CWT jest trochę lepsze. Sami zresztą dajcie znać w komentarzu, co Wy na ten temat sądzicie. No i też tutaj mamy trochę lepsze kondensatory, bo Tipo, tam były elitki. Co do ceny tego zasilacza, to około 9 stówek. Moim zdaniem jak najbardziej ok. 1200 W, certyfikat 80 plus Platinum, czyli wyższy niż ten, który podaje na opakowaniu producent. Do tego 10 lat gwarancji, także jak mówię, cena moim zdaniem jak najbardziej w porządku. Linka do niego macie w opisie tego filmu, także tam Was odsyłam. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Gdybyście mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.